Cześć, tu Marcin MadGamer, Games for Android kropka P L. Yy, dzisiaj bardzo fajna gra. Tytuł yy, Blitz Brigade. Tak to się bodajże nazywało, ile dobrze pamiętam. Yy, typowa strzelanka z możliwością pogrania w sieci w tak zwanego multiplayera. Pokażę wam to w późniejszej części filmu. Na razie zaczniemy od y, opcji Training Mission, Missions, czyli standardowego, można powiedzieć, single playera. Jak y, widać, no mamy kilka, kilka tutaj tych plansz do przejścia, żeby nie powiedzieć, że kilkanaście. Y, każda z nich z kilku podscenek jeszcze się tutaj mm, składa. Jak widać dziesięć, tam było bodajże chyba z, nie wiem, z dwanaście. Mamy raz, dwa, trzy. Tak, dwanaście, no to sto dwadzieścia misji do przejścia, można powiedzieć, w singlu. Dla tych, którzy nie odnajdą się w multiplayerze, jest to na pewno jakaś alternatywa. Sam będę chętnie w to grał. Zaraz wam pokażę, jak sama gra wygląda. Graficznie super zrobiona. Yy, można powiedzieć, że Gameloft zrobił bardzo dobry klon yy, pecetowego Team Fortress. Ja się dziwię czasami, że Gameloft yy, czerpiąc inspirację chyba dosyć mocno z pecetowych gier Call of Duty, nie Call of Duty i tak dalej. Nie musi płacić, nie musi płacić firmom za pomysły, a raczej za ich kradzież, bym powiedział. Początkowa misja polega na tym, żeby obronić swoją pozycję. Jak widać, nie jest to jakoś specjalnie trudne z taką giwerą. Ok, no i pierwsze, pierwsza misja za nami. Zbieramy podczas, yy, podczas rozgrywki jakieś punkty i, i, i monety, które później będzie można wykorzystać na zakupy w sklepie. Jedziemy kolejną misję. <clears throat> No to już trzeba yy, w kolejnej misji pobiegać trochę, zbliżonko i po gościu. Co ciekawe, za ustrzelenie tego ptaka można dostać dodatkowe punkty.
Cholera, zablokowałem się. Zobaczymy, co tu można. Paczuszka, coś wylosujemy czy nie? O, utłukli mnie. Coś mi się palec blokuje na ekranie. Dobra, spróbujemy ich granatem podrzucić. Strzałka pokazuje nam, z której strony nadchodzi przeciwnik. Jak widać, jak widać wystrzelałem całą amunicję. <clears throat> No całe szczęście wystarczyło na ukończenie poziomu. Kolejne mot-, kolejne monety zdobyte. Odblokowała się, widać, kolejna broń, niestety za którą będzie trzeba zapłacić. No i jeden diament zdobyty. Jedziemy kolejny poziom. Tutaj się wyświetla y, typ misji, co trzeba zrobić. Tutaj trzeba zabić wszystkich nadchodzących y, przeciwników, broniąc z punktu, w którym stoimy. No i zrobić to możliwie jak najszybszym czasie. W zależności jak szybko to się uda, to jest znowu jakieś gwiazdki zbieramy. Bardzo fajnie dźwięk jest to zrobiony, poza grafiką. O, spadło coś, ustrzelimy. No gra ma niewątpliwie potencjał, by zostać hitem Google Play Store, moim zdaniem. Zakładając, że zaraz nie będą robili jakichś przekrętów z monetami i nie będą wszyscy biegać z bazukami po scenach, po, po mapach. O, jak widać, granacik leci.
Przy okazji, jak widzieliście, tam ustrzeliłem jakiś puzzle, tutaj się zbiera obrazek. Nigdy jeszcze na razie nie udało mi się y, zebrać całego obrazka. Pewnie jak się uda, to jakiś dodatkowy bonus znowu się pojawia. Niestety <laughs> nie dowiecie się o tym, dopóki sami y, nie dacie rady uzbierać całego. Mi się, na, tak jak wspomniałem, na daną chwilę nic nie udało jeszcze zebrać. Mm, dobra, jeszcze jedną misję wam pokażę. No akurat dobrze się trafiła. Jako snajper przyjdzie nam postrzelać. I tutaj tu trzeba możliwie... No uciekł, kurczę. Jeszcze dwóch trzeba strzelić. Dobra, no i się udało. No i tak wyglądają te misje w trybie single. Myślę, że fajna alternatywa dla multiplayera. Ja na pewno w to jeszcze sobie sporo pogram. Już miałem, miałem za sobą już bodajże chyba już byłem gdzieś w tych okolicach tutaj. Ale zalogowałem się na konto yy, Gameloftu, które jest potrzebne do grania w multiplayera. Można się też logować przez yy, Facebooka. Ja wolałem to zrobić przez, yy, przez konto Gameloftu. No i przez to straciłem cały, cały ten yy, dorobek, powiedzmy, który udało mi się zdobyć, zdobyć bez zakładania yy, konta. Dobra, to przejdziemy do multiplayera teraz. Teraz pokażę Wam to, co <clears throat> większość może najbardziej interesować, czyli multiplayer. Zaczniemy od profilu. Tutaj nam się <clears throat> tu nam się zbierają statystyki.
Jak widać, osiemnaście razy kogoś załatwiłem, <laughs> dwadzieścia dziewięć razy zginąłem, czyli bez szału. Wchodząc tutaj, możemy sobie otworzyć konkretne kategorie żołnierzy. Jak widać, żeby odblokować tutaj tego pacjenta, trzeba dziewięćdziesiąt cztery diamenty z użycia, mam tylko sześć uzbieranych. Ale wrócimy do tego, którym gram. I teraz tak. Hmm. Można sobie kupować oczywiście bronie. Tu mamy to, co mam teraz na bieżąco, to co używam. Przesuwając palcem w prawo, pojawiają nam się jakieś dodatkowe bajery, za które oczywiście trzeba płacić. Teraz zwróćcie uwagę, że na przykład coś takiego, tak? sto pięćdziesiąt tysięcy i pięćset dziewięćdziesiąt dwa diamenty. Oczywiście, żeby uzbierać, to chyba będzie trzeba do śmierci grać. To załóżmy, że, że kupujemy. Teraz zobaczcie na te chore ceny. sześćset pięćdziesiąt diamentów, sześćdziesiąt trzy złote. Załóżmy, że chcielibyśmy sobie kupić pięć tysięcy diamentów, no to trzeba wydać trzy stówy ponad. No trochę chory film tak naprawdę. Podobnie sytuacja się ma, jeżeli chodzi o monety. Monet, monety zdecydowanie szybciej się zbiera niż te diamenty. No ale do najtańszych ceny też nie należą, tak? Do najniższych. Dobra, to <clears throat> znajdziemy jakąś grę, pokażę wam, jak to wygląda podczas rozgrywki. I teraz tak, do wyboru szybka rozgrywka, deathmatch, dominacja. No i jeszcze raz z powrotem szybka mapa bez różnicy, tak? Weźmiemy sobie szukanie. <clears throat> Tak jak wspominałem już na początku, przy okazji szybkiego omawiania y, opcji single player, czyli tam to się nazywało Training Missions, chyba bodajże coś takiego. Grafika bardzo fajnie tutaj wygląda. Aż chce się grać. Szkoda tylko, że szkoda tylko, że No do zabawy w multiplayera trzeba wydać trochę kaski. No i macie. Okej, mapka. Ja teraz postaram się <clears throat> postaram się kogoś ustrzelić, może się uda. Poruszanie, tu mamy bieganie, lewo, prawo, yy, podskok, przybliżenie. I tutaj jakieś granaty i różne opcje, które możemy sobie wykorzystać. Na razie nie będziemy z tego korzystali. No, biegnie jakiś pacjent.
Your team has taken the lead.
No, akurat mój.
Your team has taken the lead. Headshot.
Udało się ustrzelić pierwszego gościa. Coś mi się palec blokuje na ekranie. Drugi ustrzelony.
Double kill.
Jak widać, trafienie nie jest zbyt proste. No i dostałem kulkę. W międzyczasie można znowu coś zakupić, jakieś dodatkowe gadżety. Żeby automatycznie szybko odnowić grę, to trzeba zapłacić jednego diamenta. Ja sobie poczekam. dwanaście sekund trzeba czekać, o ile dobrze pamiętam. Więc tragedii nie ma. Dobra, przejmujemy flagę.
Akurat z jakimiś cieniasami chyba gram. Już kilku strzeliłem, a tylko raz zebrałem kulkę. Dobra i tyle. No i cała rozgrywka trwa <clears throat> w tym przypadku siedem minut. No nie będę wam pokazywał całej. Myślę, że to, co zobac- zobaczyliście, w zupełności wystarczy. Gra na pewno bardzo fajna, gdyby nie fakt, że trzeba... Gdyby nie to, że ci, co mają chęć i możliwość wydania jakiejś konkretniejszej kasy na ulepszenia, będą tu pewnie wszystkim łodzić dupsko. No, jak widać, nawet za darmo. Hmm, grając na jakichś podstawowych broniach, bez jakichś specjalnych ulepszeń, i tak można do tego gości tłuc. No, sterowanie niestety nie należy do najprzyjemniejszych, no to pewnie kwestia przyzwyczajenia. Dobra, to tyle. Dajcie znać, czy też yy, gracie. Piszcie swoje niki pod yy, filmikiem albo piszcie niki w komentarzach na stronie. To może ktoś na, ten, to może na którejś mapce się spotkamy i będzie, będziecie mieli możliwość złojenia mi tyłka, albo ja stłukę wasz. Standardowo zapraszam do subskrypcji filmów oczywiście. Mm, lajkujcie filmy, jeżeli wam się podoba. Piszcie komentarze, jeżeli wam się coś nie podoba. Jeżeli byście chcieli, żeby coś zmienić. Albo ewentualnie byście chcieli zobaczyć jakieś inne ciekawe tytuły na Androida. Macie jakieś propozycje. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Na razie, cześć.